Ja naprawdę, Marta, nie chcę wyjść na złośliwca, ale muszę zapytać, czy TikTok kolejnym razem?
Nie, tym razem nie. Tym razem e, szukam odpowiedzi na pytanie, ile wzrostu miał Napoleon.
Nie.
I powiem Ci, że sama już nie wiem, bo w trzy różne źródła podają trzy różne odpowiedzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nie wiem e, teraz, e, która jest prawdziwa. Czy Ty może znasz e, jakieś e, metody, aby stwierdzić, z które źródło podaje dobrą informację?
To jest trochę historia mojego życia, bo ja podając informację w jakimkolwiek programie muszę e, no, zweryfikować ją. Ja używam trzech właściwie sposobów. Po pierwsze, zwracam uwagę na liczbę em, publikacji, które podają jakąś informację. To nie jest generalna zasada, ale im więcej źródeł odnosi się do jakiejś jednej prawdy, tym jest dużo większe prawdopodobieństwo właśnie, że ona jest prawdziwa. Po drugie, zwracam uwagę na wiarygodność informacji. Ja jednak jestem z tej starej szkoły, która preferuje druk, publikacje, mniej lub bardziej naukowe, ale ta wiarygodność może być szeroko postrzegana. Na przykład jakaś informacja nawet w źródle internetowym może być wypuszczona przez instytucję, przez wydawnictwo, przez gazetę, która, która na przykład ma odpowiednią historię i my wiemy, że przez wiele lat dba o prawidłowość informacji. I trzeci element, jeśli e, mam nadal jakąś w sobie dozę niepewności, to zawsze mogę zasłonić się siłą autorytetu kogoś innego poprzez cytat. Czyli na przykład wtedy powiem, że na przykład, nie wiem, e, Napoleon miał metr sześćdziesiąt siedem, bo tak twierdzi ten konkretny badacz albo ten konkretny ośrodek. To wtedy zawsze podaję obiektywnie prawdziwą informację, no bo ktoś tak zawyrokował.
A powiedz, e, jak Ty szukasz i gdzie szukasz e, informacji na interesujące Cię zagadnienie?
Przede wszystkim zaczynam od internetu, mhm. czyli pewnie jak większość uczniów, ale od tego internetu idę sobie dalej, tam gdzie ten internet się na coś powołuje. Więc jeśli w jakimś artykule internetowym jest odwołanie do książki, to często zajrzę do tej książki, przechodząc do jeszcze innej i tak sobie tworzę sieć informacji, na podstawie których no, już raczej na końcu dotrę do tej prawidłowej.
I jest pewność, że to jest to.
Tak, przynajmniej taka większa pewność. <laughs>